No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Dzisiaj mam dla Was gamingowy ekosystem, a właściwie to rozrywkową platformę web trzy, która ma już zaplanowane trzy gry. Mamy tutaj gaming, mamy tutaj integrację A I, mamy e-sport i mamy bardzo dobre zaplecze z dwudziestomilionowym finansowaniem. Poza tym jest tutaj również kampania airdropowa, więc warto na pewno się tym zainteresować i tym się właśnie dzisiaj zajmiemy. A już nie przeciągając, tradycyjnie zapraszam na intro! Polecam oczywiście sprawdzić linki w opisie, gdzie znajdziecie linki do giełd, których używam, jak i również do portfela sprzętowego Keystone, który serdecznie polecam. A my przejdźmy na Twitterka Matrix, czy Matr jeden X. Mają oni tutaj sto siedemdziesiąt tysięcy followersów i tak jak widać mają trzy gry. Matrix Fire, która ma już swój własny token, były tutaj trzy fazy testów. Jest to first person shooter. czterysta osiemdziesiąt osiem tysięcy followersów. Kolejną jest Matrix Battle. To jest akurat Cyberpunk Battle Royale. Tutaj mamy sto trzydzieści jeden tysięcy followersów. Kolejną grą jest Castile, pięćdziesiąt tysięcy followersów. To jest taki R P G, który możliwe, że będzie grą triple A. Przynajmniej tak się zapowiada. Tak jak widać tutaj po zdjęciu w tle, planują oni jeszcze dwie inne gry. Z tego co widziałem, grafika, wszystkie te gry w ogóle są mo-, mobilne, znaczy dostępne na urządzeniach mobilnych. Z tego co widziałem, no to grafika jest naprawdę sztos. Nie wiedziałem, że można taką grafikę wyciągnąć na telefonie. W tym momencie zaplanowane są tutaj dwa tokeny. Ten token Fire i Max. Max nie miał jeszcze swojego oficjalnego listingu, ale do tokenów jeszcze sobie przejdziemy. Tutaj mamy największe aplikacje na Polygon. I tak jak widać, największy jest Matrix właśnie. Jeśli wejdziemy sobie na DappRadar, to są oni na drugim miejscu, jeśli chodzi o Blockchain Games. Jeśli wejdziemy sobie konkretnie na Polygon, ach, to są oni na pierwszym miejscu. tysiąc czterysta tysięcy unikalnych, aktywnych portfeli. A w sumie do fazy testowej tą grę ściągnęło ponad osiemset tysięcy graczy. Dobrze, możemy przejść sobie na ich stronę. Asia Masters. Byli oni tutaj hostem takiego głośnego eventu e-sportowego właśnie, gdzie główna pula nagród miała sto tysięcy dolarów. Pierwsze testy tej gry właśnie były na Filipinach, z tego co pamiętam. Tutaj mamy inwestorów, jak i również partnerów Hashkey, co bardzo ważne, O K X Ventures, KuCoin, bitget, BingX, Bybit, również mniejsi partnerzy, jeśli chodzi o gaming. Mają oni tutaj specjalną tokenomię, jeśli chodzi o ekonomię, jeśli chodzi właśnie o N F T-ki, to również Wam później wytłumaczę. Tu jest właśnie ten Fire i tutaj również są dwie gry, które jeszcze są w developmencie, bo wiadomo, co za dużo to i świnia nie zje, ale Core Team ma dość duże doświadczenie, ponad dziesięć lat z tego co patrzyłem. Wcześniej pracowali oni w takich firmach jak Google, Tencent, czy na przykład pracowali przy takich grach jak Call of Duty Mobile lub P U B G również na telefonie, wersja mo-, wersja mobilna. Matrix Kuku, tutaj jest fajna opcja, ponieważ będzie można otwierać te skrzynki, z których będzie wyskakiwał token Max. Żeby je otworzyć, będzie trzeba właśnie poświęcić na to token Fire, więc budują oni tutaj taki e-sportowy ekosystem web trzy. Finansowanie, tak jak wspomniałem, dwadzieścia milionów, retweetował to nawet Hashkey Capital. I tutaj teraz możemy przejść do teamu Co-founder. dziesięć lat doświadczenia w developmencie, e, gier mobilnych. Tutaj mamy podobnie, ponad dziesięć lat. Totalny przychód w projektach, w których pracował, to jest trzy miliardy dolarów, dziesięć lat doświadczenia w web trzy. Kolejny co-founder również dziesięć lat doświadczenia w sektorze finansowym, cztery lata w inwestycjach crypto. Tutaj mamy software development, architektura i blockchain, dwadzieścia lat gaming, dziesięć lat doświadczenia analizy i research. Tutaj mamy również dziesięć lat doświadczenia finanse i blockchain. Może zajrzyjmy do tej tokenomii, więc w planach mają oni wypuszczenie dwóch tokenów E R C dwadzieścia. Max to będzie token governance na cały ekosystem, jak i również na tą grę Fire, a token Fire to jest token, e, do gry właśnie Matrix Fire. W przyszłości możliwe jest, że każda z tych gier będzie mieć swój własny token, ale token Max będzie tokenem governance dla całej platformy. Tutaj jest Max, Team inwestorzy trzydzieści procent, Community Marketing dwadzieścia trzy procent, Ekosystem dziewiętnaście procent, Advisorzy dwa procent, Launchpad sześć procent, Matrix Fire osiem procent, inne gry dwanaście procent. No dość sporo tutaj leci akurat do teamu, jednak na początku mają oni tutaj cliff i później odblokowania linearne. Launchpad i Community mają chyba total. Nie, Community ma tutaj linearny też. Będzie można oczywiście blokować ten token, wtedy będziemy dostawać V-Maxy i to będzie reprezentować moc naszych głosów właśnie w governance. Zależnie od tego, jak długo będziemy je blokować, tym właśnie ważniejsze będą nasze głosy. Dobra, przejdźmy do tego Fire. jeden miliard mamy tych tokenów. Mining w grze to jest osiemdziesiąt dwa procent, ekosystem dwanaście procent, trzy procent community i dwa i pół procent team. Więc team ma tutaj bardzo mało procent. Jeszcze ma z dość długim cliffem, piętnaście miesięcy chyba. Większość idzie właśnie do gry, do tego będą one spalane. Team ma dokładnie dwunastomiesięczny lockup z linearnym un-, unlockiem na trzydzieści dwa miesiące. Community ma trzydzieści, też mają tutaj Lockup Ecosystem sto dwadzieścia milionów. Tokeny będą użyte do płynności podczas T G E, airdropy za wczesne testy gry, bonusy w ekosystemie. Na T G E zostanie odblokowane sześć przecinek sześć miliona, a reszta tokenów będzie do zdobycia w grze. Więc jeśli będziemy chcieli na przykład upgrade'ować naszą postać, upgrade'ować skiny czy jakieś bronie, to właśnie będziemy musieli używać tych tokenów Fire. Do tego, do odblokowania tych skrzynek również będziemy używać właśnie tokenów Fire, które będą spalane. Marketplace. Mają oni tutaj zdecentralizowany portfel, ten M P C i dodatkowo D E X, ale nie ma wymienionego akurat jaki D E X. Roadmap. To już mamy akurat za nami. E, gra wyjdzie właśnie w Q cztery. Gdzie to jest? To jest tutaj. Nie tutaj. Tutaj są testy. Właśnie mieli trzy fazy testów. Tutaj właśnie oficjalny launch, beta testy Android, iOS i dwa tysiące dwudziesty czwarty Q dwa Official Website trzy zero, website N F T Marketplace, In-House Wallet i pierwszy epizod D E X i C E X Listing. Planowane są tutaj również jakieś turnieje e-sportowe, jak i również N F T-ki. W sumie to N F T-ki już są. Co jest fajne, dzięki A I będzie można tutaj tworzyć swoje własne postacie i własne na przykład bronie. Więc co dwa trzy miesiące będziemy mieć dostępną nową wersję gry Fire, później odpali się cała platforma, później będzie ten Battle Royale, Cyberpunk i później jeszcze kolejne dwie gry. Więc to jest gra, której możemy wkrótce oczekiwać. Nie wiem, czy tutaj będzie jakiś gameplay, ale włączę wam na YouTubie. To normalnie mi to się bardzo podoba. Może lekko klatkuje, ale zaraz włączymy. No obczajcie sobie to. I to jest normalnie na telefonie. Widać, że tutaj lekko klatkuje. Nie wiem, czy to przez, przez YouTube'a, czy przez telefon, ale chyba trzeba by mieć konkretny telefon, <laughs> żeby w to sobie pograć. No bo kurde, ja to kiedyś takich gier na komputerze nie miałem. <laughs> Nie no był. No ale wygląda to dość dobrze. Tutaj mamy kolejny gameplay. Jakiś ziomek sobie streamuje. No ciekawe, jak w ogóle się na telefonie gra w takie gry. Ja nigdy nie próbowałem. Ale bardziej mnie interesuje w sumie token, do którego zaraz sobie przejdziemy. A ze względu na to, że tam jest spalanie, to do, do tego ma dość niską kapitalizację. Teraz się już zacięło. Dobra, koniec. Tutaj mamy token Fire. W tym momencie dwanaście procent na plusie. W sumie to nie wiem, ile jest, gdy wy to oglądacie. No ale tak go buja. Buja go dość dobrze. Jest on dostępny na Bybit, KuCoin, Uniswap, BingX, CoinEx, bitget i kapitalizacja to jest dziesięć milionów. Mamy w tym momencie dziewięć milionów dostępne na rynku w obiegu, sto siedemdziesiąt pięć milionów total. Mieli oni tutaj wcześniej takie N F T-ki, które właśnie dawały im ten token, jednak dystrybucja już się zakończyła siódmego kwietnia. Więc tak jak widać, mamy tutaj poniżej dziewięciu milionów i teraz ci, którzy trzymają token, będą mogli używać tych Fire tokenów do otwierania tych kuku boxów. Kuku boxy, Matrix Kuku.
In the vast depths of the cosmos lies Paradisia, a planet enshrouded in enigma. It stands split in two, resembling a colossal fractured gem. At its core, a vast dark matter nebula casts an arcane luminescence across the universe. This planet contains endless secrets. The mountains of the northern hemisphere rise into the clouds, forming a giant cat's paw from the cosmic perspective. The altar on the top of the mountain is surrounded by ancient murals recording the mysterious history.
Dobra, mint się zaczął dwunastego grudnia. Już akurat wszystkie sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć zostało wymintowanych. Był tutaj free mint, jak i również zero trzydzieści dziewięć konkretnie można je było wymintować. I teraz za czterdzieści tokenów Fire można sobie otworzyć tego Kuku Boxa i z tych Kuku Boxów będą wyskakiwać tokeny Max, czyli te czterdzieści tokenów Fire zostanie bezpowrotnie spalone. No ale ze względu na to, że tutaj ten supply ma tylko sześćset tysięcy, to nie jest tak aż duże to spalanie. Jednak, no wiadomo, te tokeny Fire będą im potrzebne do właśnie upgrade'owania swoich postaci. Dobra, ale przejdźmy do tego airdropa. Mamy tutaj ich platformę. Trzeba podłączyć sobie naszego Twittera, Discorda i nasz oczywiście portfel. Mamy tutaj skrzyneczki do otwierania i mamy również klucze. Ja już uzbierałem dwa tysiące pięćset punktów. Mam tutaj multiplier razy dziesięć. Mogę sobie otworzyć jedną skrzynkę. sto punktów dostałem. No elegancko. I tutaj za przeróżne zadania, głównie na social media, polajkuj, zretweetuj i tak dalej, skomentuj. Tak jak widać, właśnie mogę sobie sklejmować trochę tych punktów. Niektóre te zadania są cykliczne, niektóre wykonujemy tylko raz, jak na przykład danie follow, czy tam jakiegoś retweeta, komentarz i tak dalej. Verify. Nieraz tu zalicza, nieraz nie zalicza. Trzeba weryfikować ponownie. Kampania dość podobna do tych, które już generalnie dobrze znamy, więc można sobie to przeklikać, a nuż skapnie nam tutaj jakiś fajny airdrop. Poza tym gra wygląda dość dobrze, ma dobre wsparcie. W ogóle token też jest interesujący. Cały czas jest tutaj bardzo niski market cap. dwieście milionów, jeśli chodzi o w pełni rozwodniony market cap. I tutaj jeszcze możemy sobie przejrzeć milestones, jakie były. Najpierw zebrali dziesięć milionów, sześćset rejestracji na oficjalnej stronie. Tutaj był ten event, pre-alpha testing, web trzy Festival, kolejne testy, tutaj było sto tysięcy ściągnięć, kolejny event, tutaj kolejne dziesięć baniek zebrali. No wydaje mi się, że projekt z potencjałem, wspierany zresztą przez O K X Ventures, jak i również ten Hashkey, więc całkiem spoko. Na pewno warto jest spróbować sił w uzyskaniu tutaj jakiegoś airdropa, przeklikać to sobie i zobaczymy. O, już mi tutaj zaliczyło. Jeden klucz dostałem. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o Matrixa. Na pewno Będę jeszcze się im przyglądał i Was informował. Dajcie znać, co o tym myślicie. Link do kampanii oczywiście znajdziecie w opisie. I to tyle ode mnie. Poproszę zostawić łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki, yo!